Zaproszenie przyszło w środę na srebrno-czarnym kartonie ze srebrną folią. Zapowiadało coroczny zjazd rodziny Hawthorne, który miał odbyć się w San Francisco. Wpatrywałam się w nie, przesuwając palcami po eleganckim druku, a w mojej głowie odbijały się dawne wspomnienia przewracania oczami, złośliwych uwag i wymuszonych uśmiechów. Nazywam się Marin Hawthorne, choć obecnie w świecie biznesu występuję pod pseudonimem Marin Blake. piętnaście lat temu byłam zawiedzioną rodziną, artystką, która odrzuciła miejsce w Hawthorne Investments, by studiować zarządzanie hotelami w Portland, czarną owcą z marzeniem i bez prawdziwych perspektyw. Mój telefon zabrzęczał. To była moja kuzynka Serena. Odebrałam. Marin, zaśpiewała zbyt jasno. Mam nadzieję, że dostałaś zaproszenie. Dostałam. Chciałam tylko powiedzieć, że tegoroczne spotkanie jest bardzo ekskluzywne. Celestie Resort jest dość wyrafinowany. Rozumiesz, prawda? Spojrzałam na panoramę Los Angeles z najwyższego biura Blake Hospitality Group. Prawie się roześmiałam. Celestie? Mój pierwszy pięciogwiazdkowy kurort. Ale Hawthorne o tym nie wiedział. Chcesz powiedzieć, że nie pasuje, Sereną? Och, nie bądź taka, powiedziała, a jej ton stał się słodki. Po prostu będziemy mieć celebrytów, założycieli firm technologicznych, senatora lub dwóch. Wiesz, że pozory mają znaczenie. Moje pozory, miała na myśli mnie. Nie mogła mieć wpływowych przyjaciół, którzy zdawali sobie sprawę, że jej kuzyn pracował kiedyś w recepcji. A kto wybrał miejsce? Oczywiście ja, powiedziała z dumą. Tata powiedział, że mam smykałkę do luksusowych przestrzeni. Celestie to najlepsze miejsce w Bay Area. Musiałam poprosić o poważne przysługi, aby je zdobyć. Prawie się zakrztusiłam. Przysługa przyszła za pośrednictwem naszej strony rezerwacyjnej. Zatwierdziłem ją osobiście. Za cenę o czterdzieści procent wyższą od naszej stawki premium. To musiało być trudne, powiedziałem. Cóż, nie każdy ma mój kij, roześmiała się. Właściciel M. Blake jest samotnikiem, ale ich zespół był bardzo chętny do współpracy, gdy usłyszeli nazwę Hawthorne. Oczywiście, że byli. Kazałam im rozwinąć czerwony dywan. W każdym razie, powiedziała Serena, jestem pewna, że to zrozumiesz. Może w przyszłym roku. Skoro przeniosłaś się z tego butikowego motelu w Silver Lake. Ten motel zapoczątkował całe moje imperium. Ale pewnie Sereną może w przyszłym roku. Ten motel, z którego kpiła Serena? W rzeczywistości był to mój obiekt pilotażowy, w którym testowałem i udoskonalałem innowacje, które później sprawiły, że Blake Hospitality Group stała się przełomem w świecie luksusowych hoteli. Ale Hawthorns już dawno przestali zwracać uwagę na moją karierę. Coś w tym stylu, powiedziałem jej. Po rozłączeniu się, odchyliłem się do tyłu w moim skórzanym fotelu.
Szum ruchu ulicznego w Los Angeles był słaby pod podwójnymi szybami. Napłynęły wspomnienia. piętnaście lat temu ukończyłem uniwersytet w Oregonie z dyplomem z zarządzania hotelem, pełen pomysłów i zerowego wsparcia ze strony rodziny. Będziesz sprzątać pokoje, żeby zarobić na życie, grzmiał mój ojciec. Żaden Hawthorne nie nosi plakietki z nazwiskiem. Ale tak było, nosiłam bagaże, szorowałam podłogi, zajmowałam się wściekłymi gośćmi i szkoliłam personel. Nie chciałem tylko prowadzić hoteli. Chciałem je wymyślić na nowo. A żeby to zrobić, musiałem zrozumieć każdy centymetr tego, jak działają. W ciągu czterech lat otworzyłem swój pierwszy obiekt, butikowy hotel w Silver Lake o nazwie Blue Lantern. Wyprzedawał się w każdy weekend. Teraz, w wieku trzydziestu czterech lat, jestem właścicielem dwudziestu jeden wysokiej klasy ośrodków wypoczynkowych w pięciu krajach. Celestie, ich miejsce spotkań, była moim klejnotem w koronie. Połączenie kalifornijskiego nadmorskiego designu i technologii zrównoważonego rozwoju. Dwukrotnie zdobyło tytuł luksusowego kurortu roku. A teraz, w jakiś sposób, moja rodzina uznała, że jest dla mnie zbyt dobry. Mój telefon znów zabrzęczał. To był Markus, mój asystent. Umowa na zjazd wymaga twojego podpisu. Mam go przynieść? Odpisałam z uśmiechem. Nie ma takiej potrzeby. Mam już plany na to spotkanie. Otworzyłam laptopa i zaczęłam wprowadzać poprawki. Jeśli myśleli, że nie nadaje się do wzięcia udziału w tym wydarzeniu, to właśnie mieli doświadczyć, jak wygląda wykluczenie. Kiedy osoba z zewnątrz podpisuje listę gości, każda decyzja dotycząca zjazdu przechodzi przez moje ręce. Oświetlenie, muzyka, menu degustacyjne szefa kuchni, a nawet zapach w holu. Nadszedł czas na cichy spektakl. Wspomnienia płonęły w mojej głowie, jak wtedy, gdy posadzili mnie przy stole dla dzieci po dwudziestce. Albo, co gorsza, ślub Serini, na którym przypadkowo posadziła mnie obok ekipy parkingowej. Powiedziała, że poczuję się bardziej jak w domu. Do tego czasu byłem właścicielem dziewięciu hoteli. Nigdy nie zadawali pytań. Nigdy nie spojrzeli poza mój stary wizerunek. Tylko moja młodsza siostra Kamil pozostała w kontakcie, choć nigdy nie wiedziała, jak daleko zaszedłem. Zadzwoniła, gdy kończyłem przygotowania. Meroun, powiedziała łagodnie. Serena powiedziała mi, że prosiła, żebyś nie przyjeżdżała. Tak mi przykro. Niepotrzebnie, odpowiedziałem, podpisując z uśmiechem ostateczną umowę. Właściwie to mam przysługę. Czy możesz się upewnić, że wszyscy przybędą dokładnie o dziewiętnastej? Dlaczego? Co się dzieje? Powiedzmy, że Serena nie jest jedyną osobą z koneksjami w Celestii. Następne dwa tygodnie minęły błyskawicznie. Nadzorowałam wszystko, aż do kwiatowego klosza. Jeśli zamierzali wykluczyć mnie z mojego własnego ośrodka, zamierzałam zapewnić im niezapomnianą noc. Rodzina Hawthorne wymagała luksusu. Zamierzałem dać im show.
Którego nigdy nie zapomnę. W noc poprzedzającą zjazd stałam cicho w holu hotelu Celestie, patrząc, jak moi pracownicy polerują marmur, aż odbija się jak szkło. Światło z kryształowych żyrandoli tańczyło po pokoju, oświetlając każdy szczegół inspirowanego wybrzeżem wnętrza. Białe kamienne kolumny, subtelne złote wykończenia, akcenty ze szkła morskiego. Wszystko było nieskazitelne. Marcus pojawił się obok mnie z tabletem w dłoni. Wszystkie ustalenia zostały potwierdzone. Nowe oznakowanie zostanie zaprezentowane dokładnie jutro o dziewiętnastej. Jesteś tego pewien? Nie wahałem się. Pomyślałem o zadowolonym głosie Serini przez telefon, o latach mikroagresji i zimnych ramionach. Absolutnie. W końcu nie każdego dnia mogę powitać moją rodzinę w moim własnym ośrodku. Uśmiechnęłam się, już wyobrażając sobie ich miny, gdy dotarła do mnie prawda. Jutro wszystko się zmieni. Dokładnie o osiemnastej czterdzieści pięć następnego wieczoru stałem w moim prywatnym apartamencie na najwyższym piętrze. Oglądając transmisję z kamer bezpieczeństwa. Przychodzili jak w zegarku, z designerskimi torebkami, stukającymi obcasami, błyszczącymi Rolexami, każdy próbując przyćmić siebie nawzajem w płytkim pokazie bogactwa. Serena weszła ubrana w czerwone Valentino, szczekając rozkazy, jakby była kierownikiem. Pozowała przy kwiatowej wystawie, gotowa do aparatu. Następnie podjechał czarny Bentley mojego ojca, a za nim luksusowe samochody wypełnione ciotkami, wujkami i kuzynami, których nie widziałem od czasu, gdy byłem nieudacznikiem w rodzinie. Wszystko przygotowane, powiedział Marcus, spoglądając na ekran. Personel zna swoje sygnały. Czy ochrona ma być w pogotowiu? Potrząsnąłem głową. Nie ma takiej potrzeby. Hawthornowie nie ośmieliliby się zrujnować swojej iluzji elegancji. Poprawiłem swój łupkowo-szary garnitur, niestandardowy Armani. Nie żeby którekolwiek z nich uwierzyło, że znam tę markę, a co dopiero, że mam jej więcej niż połowa sali. Niech się rozgoszczą, powiedziałem. To będzie świetna zabawa. Kropka. W wielkiej sali balowej zjazd brzęczał szampanem i gratulacjami. Serena przechwalała się przy fontannie, wspominając swoje starania o rezerwację miejsca. Mój ojciec krążył ze starymi kolegami, bez wątpienia chwaląc się swoim portfelem akcji. Moi kuzyni pozowali przy oznakowaniu Celestii, jakby w jakiś sposób potwierdzało to ich status. Punktualnie o dziewiętnastej dziesięć kierownik hotelu podszedł do Serini. Pani Hawthorne, obawiam się, że jest mały problem z pani rezerwacją. Wypolerowany wyraz twarzy Serini skwaśniał. Przepraszam. Załatwiłam to bezpośrednio z biurem firmy. Tak, proszę pani, odpowiedział kierownik, po prostu właściciel miał kilka specjalnych instrukcji na dzisiejszy wieczór. Serena roześmiała się, machając wypielęgnowaną dłonią. Proszę, bardzo wątpię, by pan Blake miał czas na wtrącanie się w szczegóły imprezy. W pokoju zapanowała cisza.
Gdy wyszłam z tyłu sali balowej. Właściwie, powiedziałam spokojnie, pani Blake zajmuje się kilkoma rzeczami. Jeśli poczułeś ten moment cichego zwycięstwa głęboko w klatce piersiowej, nie zapomnij zasubskrybować kanału, ponieważ to, co stanie się później na tym spotkaniu, pozostawi wszystkich bez słowa. Cisza zapadła jak kurtyna. Każda głowa w sali balowej zwróciła się w moją stronę. Zapomniany kuzyn, tak zwany wstyd, stojący teraz przy wejściu do najbardziej elitarnego kurortu na zachodnim wybrzeżu, ubrany w szyty na miarę garnitur, który prawdopodobnie kosztował więcej niż kolekcja torebek Serini. Marin, głos mojego ojca przebił się przez ciszę. Co ty tu robisz? Serena warknęła, próbując dojść do siebie. Powiedziała mi, że nie mogę sobie pozwolić na udział w tym wydarzeniu, powiedziałam bez ogródek. Bała się, że zawstydzę rodzinę. Twarz Serini poczerwieniała. To prywatna uroczystość. Poproszę ochronę. By cię wyprowadziła. Nie, powiedziałem spokojnie. Nie wyprowadzisz. W tym momencie Markus, stojący dyskretnie przy stole A V, nacisnął przycisk na swoim tablecie. Masywny ekran L E D za sceną sali balowej rozświetlił się. Najpierw pojawiło się logo Celeste Resort, a następnie pogrubione litery, które brzmiały: właścicielem i operatorem jest Marin Hawthorne Blake, założyciel i C E O Blake Hospitality Group. W sali balowej rozległo się westchnienie. Brzęknęło szkło. Gdzieś w pobliżu fontanny ktoś upuścił widelec. Flet z szampanem Serini wyślizgnął się jej z ręki i roztrzaskał o marmurową podłogę. To, to niemożliwe, jąkała się. Chciałabyś zobaczyć moją wizytówkę? Zaproponowałem słodko, trzymając w dłoni eleganckie czarne skórzane etui. A może akt własności? Delikatnie poklepałam teczkę. Mój ojciec wystąpił naprzód z szeroko otwartymi oczami i niskim głosem. Jesteś właścicielem tego miejsca. I dwudziestu innych nieruchomości, przytaknąłem. Chociaż ta jest wyjątkowa. To tutaj zacząłem swoją karierę. Wtedy, gdy mówiłeś, że marnuję życie sprzątając pokoje hotelowe. Wspomnienie znów się pojawiło. Serena szydząca z mojego uniformu sprzątaczki. Ciotki szepczące, że się ustatkowałam. Kuzyni wycinający mnie ze zdjęć, jakbym do nich nie należała. Przez te wszystkie lata, kontynuowałam, pozwalając słowom wsiąknąć. Patrzyłeś na mnie z góry. Ale ani razu nie spojrzałeś w górę. Odwróciłam się do Serini. Ten mały motel w Silver Lake, z którego uwielbiasz kpić. To był mój prototyp, moje laboratorium innowacji. Fundament tego, co ta branża nazywa teraz złotym standardem. Marcus wystąpił naprzód, wkładając eleganckie marynarskie teczki w ręce kluczowych członków rodziny. Te, jak powiedział, zawierały prawdziwą historię Blake Hospitality Group i fakturę za dzisiejsze wydarzenie. Serena chwyciła swoją, przeszukując ją drżącymi dłońmi, a jej oczy rozszerzyły się. Ta stawka jest powyżej rynkowej. Około czterdzieści procent powyżej, potwierdzam. Dopłata rodzinna.
Jeśli wolisz. Kropka Z tyłu pokoju Kamil wybuchnęła śmiechem. Kilka innych osób poszło w jej ślady, najpierw niezręcznie, a potem śmielej, gdy napięcie opadło. Ojciec spojrzał na mnie z zaciśniętą szczęką. Dlaczego nigdy nam nie powiedziałaś? Spojrzałam mu w oczy. Uwierzyłbyś mi. Nic nie powiedział. Nikt nie uwierzył. Ale w tamtej chwili cisza mówiła wiele. Piętnaście lat temu powiedziałeś mi, że twoja córka nigdy nie będzie pracować w hotelu, powiedziałam spokojnym, ale wyraźnym głosem. W jednym miałeś rację. Nie pracuję w hotelu. Kropka Zrobiłam pauzę, po czym uśmiechnęłam się. Jestem ich właścicielem. Kropka W całym pokoju ożyły wszystkie cyfrowe ekrany. Panoramiczne wizualizacje moich kurortów na całym świecie migotały w całej sali balowej. Złote odcienie naszych nadwodnych willi na Malediwach. Pokryta śniegiem elegancja naszego szwajcarskiego kurortu w Alpach. Wspaniałość naszej przeszklonej posiadłości w Dubaju, której panorama rozciągała się niczym korona na horyzoncie. Jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie, dodałem gładko, twoja rezerwacja nie została anulowana. Możesz zostać. W rzeczywistości zorganizowałem prywatną wycieczkę po posiadłości. Myślę, że nadszedł czas, abyście wszyscy zobaczyli, jak naprawdę wygląda kariera w obsłudze klienta. Serena zrobiła krok do przodu, a jej wypolerowana osobowość pękła. Marin, nigdy nie mieliśmy na myśli, przerwałam jej, delikatnie, ale stanowczo. Tak, miałyście. Każdy złośliwy żart. Za każdym razem, gdy pomijaliście mnie na zdjęciach. Za każdym razem, gdy byłam traktowana jak pomoc. Rozejrzałem się po pokoju, lekko podnosząc głos. Ale kiedy ty byłeś zajęty podtrzymywaniem swojego statusu, ja byłem zajęty budowaniem dziedzictwa. Witamy w Celestii. Tłum się poruszył. Mój zespół odprowadzi was do waszych ulepszonych apartamentów, Sereną, dodałam. Odwracając się lekko. Twój pokój musiał zostać dostosowany w ostatniej chwili ze względu na głośną rezerwację. Musieliśmy umieścić cię w jednym z naszych standardowych pokoi typu Queen. Kropka Jej twarz pokryła się głębokim rumieńcem. Ten sam pokój, który kiedyś wyśmiewała za sprzątanie. Rodzina podążyła za personelem do swoich apartamentów, niektórzy w niezręcznej ciszy, inni nerwowo szepcząc. Mój ojciec został z tyłu. Myliłem się, powiedział, jego głos był nietypowo miękki. We wszystkim. Przyglądałem mu się przez dłuższą chwilę. Człowiek, który kiedyś bagatelizował moje wybory, teraz wyglądał mały, niepewny. Tak, powiedziałam cicho, ale czy chcesz wiedzieć, co jest najlepsze w posiadaniu dwudziestu jeden hoteli, tato? Uniósł brew. Mam dwadzieścia jeden apartamentów prezydenckich. Możesz wybrać dowolny z nich i zamieszkać w nim, gdy będziesz się zastanawiać, jak wszystko naprawić. Na jego ustach pojawił się nikły uśmiech. Gdzie nauczyłeś się tak negocjować?
Prawdopodobnie w tym samym miejscu, w którym nauczyłem się prawdziwego przywództwa, zaczynając od samego dołu, czego ta rodzina nigdy nie musiała robić. Tej nocy, po zakończeniu prywatnych wycieczek i cichych rozmów, stałem w swoim apartamencie z widokiem na panoramę San Francisco. Marcus wszedł z teczką w ręku. Dziś wieczorem ostateczne liczby, powiedział. Twoja rodzina wydaje się pokorna. Roześmiałem się. Niesamowite, co może zdziałać odrobina perspektywy i pokój bez widoku. Zamierzasz im powiedzieć, zapytał o Paryżu, Tokio. Odwróciłam się do biurka, na którym leżała umowa, gotowa do podpisania. Jeszcze nie, uśmiechnęłam się. Niech będą zaskoczeni. Celestie była dopiero początkiem. Jeśli podobało Ci się obserwowanie, jak Marin odzyskuje swoją moc, nie zapomnij zasubskrybować. Ponieważ w następnym rozdziale świat stanie się jeszcze większy. A rodzina? Jeszcze nie skończyli się uczyć. Zachowajmy coś na przyszłoroczny zjazd, powiedziałam głośno do nikogo. Światła San Francisco błyszczały pode mną. Każdy sprytny hotelarz wie, że powtarzający się goście są najlepsi. Oparłem się o sięgające od podłogi do sufitu okno mojego penthouse'u. Moje odbicie obramowane panoramą, o której kiedyś tylko marzyłem. Droga od szorowania listew przypodłogowych do podpisywania międzynarodowych umów deweloperskich nie była łatwa, ale było warto. Zdałem sobie sprawę, że w sukcesie nigdy nie chodziło o zemstę. Nie chodziło o udowodnienie mojej rodzinie, że się myliła. Chodziło o udowodnienie, że mam rację. A czasami najsłodszy rodzaj zemsty wcale nie jest zimny. Jest ciepła, luksusowa, serwowana ze śniadaniem na dachu i widokiem, który zapiera dech w piersiach. Zadzwonił mój telefon, Serena. Możemy porozmawiać jutro. Proszę. Uśmiechnęłam się i odpisałam. Oczywiście. Rezerwacja śniadania jest na dziewiątą rano. Jestem też właścicielem tej restauracji. W prostocie tkwiła siła, nie tylko w pieniądzach, majątku czy prestiżu, ale w byciu wreszcie widzianym takim, jakim naprawdę byłem. Nie pomocnikiem, nie outsiderem, nie rodzinnym żartem. Ale Marin Blake, kobieta, która zbudowała coś prawdziwego, kobieta, która nie została zaproszona na zjazd, ponieważ była zbyt zajęta jego organizacją. Kiedy spojrzałam na miasto i świecące oznakowanie Celestii poniżej, poczułam to w klatce piersiowej, poczucie spokoju, zamknięcia, celu. Jutro rozpocznie się kolejny rozdział historii rodziny Hawthorne. Nie zrodzony ze starych pieniędzy czy pustej dumy, ale z czegoś, na co zasłużyłem. Bo w końcu każdy wielki hotel zna ten sekret. Nie chodzi tylko o oferowanie łóżka. Chodzi o to, by dać ludziom coś, czego nigdy nie zapomną. A dziś wieczorem moja rodzina będzie pamiętać. Jeśli dotarłeś tak daleko, dziękuję.
Że wyruszyłeś ze mną w tę podróż. Chętnie wysłucham Twoich przemyśleń. Zostaw komentarz poniżej i powiedz mi, co byś powiedział, gdybyś był na moim miejscu tamtej nocy. Czy zachowałbyś spokój, czy dokonałbyś tych samych wyborów? A może zrobiłbyś coś zupełnie innego? Porozmawiajmy o tym. Czytam każdy komentarz. A twoja perspektywa ma większe znaczenie, niż ci się wydaje. A jeśli poczułeś choćby przebłysk inspiracji z mojej historii, naciśnij przycisk subskrypcji. Przed nami więcej, więcej chwil prawdy, więcej rodzinnych zwrotów akcji, więcej rozwoju. Ponieważ nie chodziło tylko o ponowne spotkanie. Chodziło o odzyskanie przestrzeni, która zawsze była moja. O to, czego się nauczyłem. Czasami świat i ludzie w nim nie widzą cię, dopóki nie zbudujesz czegoś tak niezaprzeczalnego, że nie mogą odwrócić wzroku. I to jest w porządku. Niech się śmieją. Niech wątpią. Niech nazywają cię słabeuszem. Ponieważ po cichu, konsekwentnie i z mocą możesz się podnieść. Zacznij od małego. Zacznij tam, gdzie myślą, że jesteś nikim. I wykorzystaj każdą zniewagę, każdą złośliwą uwagę, każde wykluczenie jako cegły w swoim fundamencie. Nie potrzebujesz zemsty. Potrzebujesz tylko wyników. A kiedy nadejdzie ten dzień, kiedy wejdą do pokoju, którego jesteś właścicielem i nawet nie zdają sobie z tego sprawy, uśmiechnij się. Nie dlatego, że ich pokonałeś, ale dlatego, że nigdy nie potrzebowałeś ich pozwolenia, by błyszczeć. Twoja wartość nigdy nie zależała od nich. Więc buduj, śnij, pokazuj się. A kiedy to zrobisz, będę tutaj, kibicując ci z penthouse'u.